Dobra, to witam wszystkich. Przemysław Karda. Tak jak profesor powiedział, będę prezentował dzisiaj spółkę Tecra, ale nie tylko, bo chciałem Wam opowiedzieć, w jaki sposób Tecra w przyszłości widzi finansowanie nie tylko społecznościowe, ale także crowd investment, czyli coś podobnego, co dzisiaj mamy w I P O, tylko że w sposób, wydaje mi się, dużo prostszy i przede wszystkim tańszy. Nie będę za dużo mówił o Tecrze, ale posłużę się przykładami Tecry, dlatego że my to po prostu wiemy z podwórka, jak to robić, więc nie będę mówił jakiejś teorii, tylko pokażę Wam, jakie są praktyczne problemy takiego procesu i jak próbujemy to rozwiązać, aby finansowanie społecznościowe również moż-, można było robić nie tylko za pomocą Kickstartera, ale także można było robić finansowanie inwestycyjne za pomocą blockchaina, żeby ludzie nie tylko otrzymywali kubki czy koszulki, ale także mieli realne zyski z projektów, w które inwestują. Więc Tecra to jest po prostu startup, który rozwija się w Polsce. Prawda, startup jest fizycznie w Polsce, ale coraz więcej zespołu jest za granicą. Głównie mamy ludzi w Stanach i w Chinach, to są dwa nasze kolejne rynki. I próbujemy zrobić to, co jest bardzo trudno zrobić w Polsce, czyli przeprowadzić proces tokenizacji różnych pomysłów. My się głównie wzor-, próbujemy wzorować na projektach dużych, że tak powiem, które są w miarę bezpieczne dla inwestorów, projekty, które już mają jakieś osiągnięcia, ponieważ wiemy, że na Kickstarterze i Indiegogo po prostu te projekty są, jest dużo ryzyka. I teraz pozostaje pytanie, dlaczego ktoś miałby przyjść do nas, bo jest to poważna firma, a nie zrobić prospekt emisyjny i wejść tradycyjną ścieżką na giełdę, zrobić I P O i pójść po prostu tą ścieżką, która jest znana. No, odpowiedź jest bardzo prosta. Po prostu nie wszystkie firmy chcą iść drogą tradycyjną. I dzisiaj mieliśmy na przykład takie spotkanie z taką wytwórnią filmową, która no, nie jest mała. I zadałem to samo pytanie, dlaczego przyszliście do nas, żeby zrobić tokenizację swoich, swojego pomysłu, swojego filmu, a nie chcecie pójść na tradycyjną drogą na giełdę właśnie na G P W czy New Connect, żeby pozyskać finansowanie, bo, no bo to jest też jakaś metoda. I oni powiedzieli, że słyszeli o tym, że tokenizacja jest coraz bardziej modna, że pozyskuje się łatwiej pieniądze, a przede wszystkim regulacje są, w zasadzie prawie ich nie ma w tym momencie, one są, to nie była prawda, te regulacje istnieją w Polsce, są no, nawet restrykcyjne, bym powiedział, ale przekaz ogólny jest taki, że ich, ich nie ma i to jest prostsze, tańsze, szybsze i łatwiejsze. No i pod tym względem troszkę tak jest. Jak tu się zmienia slajdy? Aha, jest, okej. Więc generalnie załóżmy, że chcemy zrobić coś lepszego niż I P O, w sensie lepszego w cudzysłowie, bo I P O ma też swoje plusy, przede wszystkim jest to rynek regulowany, a tokenizacja jeszcze tym rynkiem regulowanym nie jest. Jest to rynek oparty na bardzo chwiejnych fundamentach, a w Polsce wręcz na żadnych, bo regulacyjnie te fundamenty są ciągle budowane, są to wszystkie interpretacje prawne, są, żebyśmy mogli zrobić Tecrę jako I P O. Naprawdę wydaliśmy dużo, dużo pieniędzy na różne kancelarie prawne, które nam analizowały model biznesowy, analizowały nam, czy to nie jest papier wartościowy i do dzisiaj powiedzieli nam wprost, że interpretacja może być zupełnie inna. I po prostu, jeśli zmieni rząd, zmieni się urzędnik, zmieni się cokolwiek, dzisiaj to, co my dajemy, może być nieaktualne za pół roku czy za rok czasu, więc generalnie jest to jeszcze dziki rynek. Natomiast to, co my chcemy zrobić podobnie w I P O, mamy w I P O mamy akcje czy tam czy udziały, to u nas jest, są tokeny, jest powiedzmy Tecra Coin czy token projektu, który robi, jest jakby pełni funkcję akcji, ale akcją nie jest, bo on nie daje żadnych praw do niczego, on, nawet w umowie jest napisane, że jeśli kupujesz ten token, to w umowie jest napisane, że on nie daje ci żadnych absolutnie praw, on nie ma żadnej wpływu na, ani na, na, na spółkę, ani na wybór zarządu, nie masz dosłownie nic. Ten token jest tylko w zasadzie po części znakiem legitymującym to, że zawarłeś umowę na określonych warunkach z twórcą. Mamy platformę Tecra Space, czyli to taki crowdfunding, połączenie Kickstartera z, z powiedzmy z, z giełdą, czyli Tecra Dex, czyli my to mówimy, łączymy Kickstarter z Nasdaqiem. Czyli z jednej strony możemy wrzucić projekt na platformę Tecra, a z drugiej strony możemy tokeny, które wyemitują ci nasi, powiedzmy, nasi, nasi twórcy, bardzo szybko przenieść na, na giełdę, gdzie zacznie się nimi obrót i zaczną się duże wolumeny. I w tym momencie mamy jeden taki, mamy bardzo dużo zgłoszeń projektów, które z całego świata, to jest dziesięć dwadzieścia projektów tygodniowo i to bardzo szybko narasta, które bardzo chcą iść w kierunku tokenizacji, bo jesteśmy jedną z nielicznych platform, która w tym kierunku poszła i próbuje na tym polu jakby ten rynek może nie zdominować, bo to dużo słowo, ale próbuje jakiś mieć wkład w rozwój tego rynku tokenizacji na świecie. I teraz jeśli I P O jest po prostu jest drogie, u nas przed koszt wyemitowania takiego tokenu to jest w zasadzie to jest zero złotych, to jest, trzeba mieć konto po prostu płatne, więc taki, taki, taki projekt, który przychodzi do nas, nie musi mieć kapitału zakładowego przy spółce akcyjnej, chyba jest teraz pięćset tysięcy złotych albo sto tysięcy, teraz nie pamiętam, ale generalnie to jest dużo. On może przyjść z każdą spółką, może być spółka polska, może być spółka londyńska, może ten brytyjska, może być spółka nawet ze, ze Stanów, chociaż tam jest trudniej, bo tam jest S E C i tam trzeba bardzo uważać. Ale generalnie nie ma to znaczenia, jaka to jest forma spółki. Nie ma, nie ma aż takich regulacji. Jest stworzona umowa inwestycyjna między twórcą a inwestorem i która jakby reguluje warunki zawarcia, warunki wejścia w, w token. I dzisiaj jest taki rynek, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, Uniswap czy PancakeSwap, są tak zwane giełdy zdecentralizowane. Są to giełdy, które w których bardzo dużo ludzi kupuje tokeny różnych projektów, które de facto większość z nich, dziewięćdziesiąt pięć procent nie ma żadnej, absolutnie żadnej wartości. Ale te projekty gromadzą ogromny kapitał, ogromne, mają ogromne ilości pieniędzy, które się tam przelewają i te projekty robią coś w formie I C O, ale te projekty już zupełnie są, nie są regulowane. Te projekty nie mają żadnych umów inwestycyjnych, nie ma centralnego, centralnej platformy, nie ma, nie ma dwóch stron, nie ma ani, ani projektu, który się tokenizuje, ani inwestora, który kupuje te projekty. I właśnie to, co robi Tecra w tym momencie, to jest próba, żeby ten rynek tych słabych tokenów, które dzisiaj, ci co wiedzą, co się dzieje na Uniswapie, to, to są obroty rzędu dziesięć, dwudziestu, trzydziestu milionów dolarów dziennie i, i to są projekty dużo gorsze od GetBacku i czy, czy, czy ten Amber Goldu, a te projekty gromadzą ogromny kapitał do tego stopnia, że mając zespół w Chinach, wiemy, że dzisiaj Chiny banują w zasadzie krypto i jest wa-, wielka walka z krypto, ponieważ za dużo osób wchodziło w projekty właśnie w te tokeny, memcoiny, te wszystkie inne rzeczy, dlatego że jest strach, że bardzo dużo gospodarki chińskiej prędzej czy później, w sensie tej gospodarki nie chińskiej jako centralnej, tylko ludzi, wejdzie w projekty i będą masowe bunty, że oni po prostu potracą pieniądze i ten kapitał zostanie wyprowadzony przez kryptowaluty do innych krajów. E, więc, więc Tecra próbuje robić to, to podobne rzeczy co I P O, ale to jest wszystko na blockchainie i nie ma tam wartości takim jak, jak, jak są akcje, jak, jak powiedzmy, jak udziały, jak papiery wartościowe. Mimo wszystko jest jakaś forma regulacji, która, którą my nakładamy jako regulamin i z drugiej strony regulacje i opinie prawne według prawa polskiego, bo na tym prawie się, na tym prawie działamy, tak aby nie być papierem wartościowym. I okej, dalej. To wszystko to jest właśnie, robimy to na podstawie Tecra Coina, czyli głównej waluty zliczeniowej, która jest jakby clue całego projektu. Ona jakby, można oczywiście też zbiórki prowadzić w Ethereum, w U S D T, w dolarach, złotówkach, w euro. Natomiast większość ludzi nas się pyta, dlaczego chcecie, dlaczego macie taki nacisk na krypto? Czemu nie możemy zbierać w dolarach? Możecie, ale w dolarach jeśli będziecie zbierać, będziecie płacili podatki. Natomiast w momencie, kiedy jest swapem wymiana między Tecra Coinem czy U S D T a waszym tokenem, to tego obowiązku podatkowego na ten moment nie ma. On dopiero będzie, kiedy będziecie chcieli wyjść do tak zwanych fiatów i wtedy to po prostu ten podatek będzie. Więc nasza platforma różni się tym od I P O, że te, te zbiórki, czy tam na Kickstarterze, czy na Indiegogo, czy innych platformach tego typu, nie są obarczone po prostu tym podatkiem na samym początku zbiórki, a proces wyjścia ze zbiórki do, do jakby do fiatów można przeprowadzić w innym kraju, gdzie podatki są dużo bardziej korzystne. Więc na tym polega też jeden z tych pomysłów. Teraz tak, czym jest w ogóle ta tokenizacja? No to, to się odbywa wszystko no, oczywiście na blockchainie Tecry.
Można tworzyć tokeny zwykłe, tak jak na E R C dwadzieścia, można tworzyć tokeny N F T, można, mamy stworzone smart kontrakty, mamy też drugą kryptowalutę i to jest nowa forma crowdfundingu, a dokładnie crowd inve-, crowd investment, który łączy ze sobą elementy tokenizacji z elementami po prostu z crowdfundingu, czyli są pakiety, możesz kupić, jakiś, jakiś, masz pakiety inwestycyjne, masz pakiet jeden, pakiet dwa, pakiet trzy i w danym pakiecie oprócz tego, że dostajesz tokeny, dostajesz też różne bonusy, na przykład tam podziękowanie, w przypadku filmu będzie pobyt na planie filmowym, czy tam głównego sponsora i tak dalej, i tak dalej. I czy ten rynek będzie się rozwijał? Tego nie wiem, dlatego że ten rynek jest dosyć dużym zagrożeniem dla tradycyjnego rynku finansowego i prawdopodobnie on, on będzie regulowany prędzej czy później. Nie będzie takiej wolnej amerykanki jak teraz i być może to, co my dzisiaj robimy jako, jako Tecra, za dwa trzy lata będzie po prostu regulowanym rynkiem i będziemy musieli mieć jakieś licencje instytucji płatniczej albo cokolwiek innego, żeby to przeprowadzić. Na ten moment Tecra rozwija się bardzo szybko, proces wyjścia z inwestycji jest bardzo szybki, zresztą tutaj pokazałem w pięciu punktach, że jeśli jesteś, jesteś projektem i chciałbyś zebrać pieniądze, no to wchodzisz na zbiórkę, tworzysz token. Inwestor kupuje ten token, akceptując umowę inwestycyjną z tym, tym twórcą, trzyma ten token i do momentu, kiedy ten projekt nie zacznie zarabiać, trzyma go po prostu na giełdzie, ale już obrót jest. W momencie, kiedy kończy się zbiórka na danym projekcie, w stu procentach jest, czy soft cap jest osiągnięty, bo my, jest soft cap i hard cap, tokeny trafiają na giełdę kryptowalut, na nasze giełdy kryptowalut, które budujemy i zaczyna się na nich spekulacja, tak to nazwę, no bo to, to jest spekulacja. I ci inwestorzy, którzy kupili te tokeny, mogą bardzo szybko wyjść z inwestycji, bo jeśli zobaczą, że jest na przykład hype na dany projekt, to mogą bardzo szybko te tokeny wystawić i sprzedać. Nie muszą czekać do momentu, kiedy spółka, którą zainwestowali, będzie osiągała przychody i będzie część tych przychodów przeznaczała na skupienie tych tokenów z rynku i spalenie ich. Bo ważnym elementem w tym procesie jest to, że Tecra nie posiada żadnych, znaczy Tecra, że projekt, który tokenizuje się, nie posiada żadnych tokenów. Tokeny, które wyszły z projektu, są tylko tokenami inwestorów i to oni mówią, jaka jest cena tego, tego tokenu, w jaki sposób będzie ten token sprzedawany i czy będzie sprzedawany, bo sam projekt nie skupuje tych tokenów od, od, od osoby A, B czy C. On po prostu mówi, że hej, ja w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przeznaczę dwadzieścia procent naszego przychodu na skupienie tych tokenów. Kto je, kto je wystawi, ten, ten będzie miał kupione. Kto nie wystawi albo odpowiedniej cenie wystawi, ten nie sprzeda. I tyle. To jest taki, taki komunikat. I na tym polega w głównej mierze tokenizacja i uważam, że ten sposób jest dużo prostszy, łatwiejszy na ten moment niż I P O, szczególnie dla młodych startupów, Dla młodych firm, czy tam dla małych jeszcze zespołów, które nie, nie stać ich na to, aby pozyskiwać finansowanie, szczególnie w Polsce od inwestorów czy funduszy inwestycyjnych, gdzie jak mamy porównanie, bo rozmawiamy z funduszami ze Stanów i rozmawiamy z funduszami z Polski, to jest przepaść mentalna. Tam jest zupełnie inne podejście do projektów, oni zupełnie inaczej patrzą na nas niż w Polsce. W Polsce ogólnie liczy się Excel, tam też, ale dużo, dużo mniej. Tam są dużo inne, dużo bardziej, patrzą bardziej na potencjał, ide-, idee i pomysły twórców, niż na samo to, czy ten break-even point będzie dzisiaj, czy za dziesięć lat. I my stawiamy na DeFi, o, tu z małej litery ktoś błąd mi zrobił, okej. DeFi, czyli generalnie o finanse zdecentralizowane, czyli żeby obrót tymi tokenami, czyli tymi, tymi, no, tymi tokenami tych projektów był, opierał się o D E X również, nie tylko o C E X. Uważamy, że to jest przyszłość finansów i też co daje D E X, czego nie daje C E X. D E Xy dzisiaj są anonimowe, można się połączyć MetaMaskiem, co oznacza, że dużo ludzi może handlować tymi tokenami bez robienia K Y C, co jest u nas wymagane w przypadku inwestycji powyżej tysiąca euro lub w przypadku, no w zasadzie głównie przy, przy fiatach jest K Y C. Więc my stawiamy na DeFi, DeFi jako główny element napędowy w przyszłości tokenizacji i inwestowania w startupy jako najlepsza metoda do pozyskiwania finansowania. Widzę, że mi zaraz bateria padnie. Ups, mam jeden procent. Chwila. Już chwila, wracam. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Eee, Okej. Mm. I teraz tak, my tokenizację uważamy, że nie może się odbyć bez multichaina, czyli możemy tworzyć swoje rozwiązania blockchainowe, ale żeby być, żeby móc się bardzo łatwo integrować ze wszystkimi ekosystemami blockchainowymi na świecie, czy z E R C dwadzieścia, czy z Binance Smart Chainem, musimy mieć również tak zwane Tecre na innych chainach. I w przyszłości tokenizacja dzisiaj odbywa się przede wszystkim głównie na E R C dwadzieścia, ale teraz Binance Smart Chain też goni jakby ten rynek E R C dwadzieścia. Ze względu na opłaty B S C jest to bardziej popularne, bo są tam dużo mniejsze. Tak samo my uważamy, że żeby Tecra miała szansę w, w świecie powiedzmy tej tokenizacji czy, czy tego crowd investingu przez blockchain, musimy być też multichainem, czyli nie tylko posiadać naszą Tecrę dwa zero, którą właśnie kończymy, czyli nowy łańcuch na smart kontraktach, ale też musimy mieć E R C dwadzieścia i B S C, co dzisiaj pokazało, że to ma, to ma sens. I teraz E R C dwadzieścia jest dosyć popularnym po prostu kryptowalutą, znaczy konsensusem, bo większość projektów na przykład na taki Uniswap, to jest taka jedna z większych giełd deksowych, o której mówiłem wcześniej, po prostu tam powstaje mnóstwo projektów i widać, że to zainteresowanie deksem jest bardzo duże, ale świadomość inwestycyjna jest minimalna. Ten deksy tym się charakteryzują, że ci inwestorzy nie, nie wiedzą, co jest za projekt, nie mają pojęcia, w co inwestują, nie mają świadomości tego, w jaki sposób, co ten projekt robi. Tam jest tylko hype i to jest po prostu dziki zachód, co niestety martwi nas jako, jako, jako Tecrę i jako organizację. Bo prędzej czy później te projekty upadną, to jest kwestia czasu, a jak upadną, będą ciągnęły sobą cały rynek i również reputację tego rynku i znowu będzie to postrzegane jako kolejny scam, kolejne oszustwa, ludzie płacą pieniądze, co znowu cofnie ten rynek niestety o, <laughs> reputacyjnie o kilka lat i to nas martwi. Dlatego naszym celem też jest, żeby stworzyć tą tokenizację, to żeby robić tak zwane quality tokens, czyli te, te projekty, które do nas wchodzą, są dosyć mocno przebadane, jest dobry ten due diligence zrobiony. Natomiast mimo wszystko Tecra jest tylko platformą technologiczną, czyli jak Allegro, my, my nie ingerujemy w to, w jaki sposób dogaduje się twórca i inwestor, ale mimo wszystko zanim, zanim wpuścimy projekty na naszą platformę, chcemy sprawdzić, czy to nie jest po prostu kolejny Dogecoin, czy tam, znaczy może nie Dogecoin, bo to, to jest sukces, ale kolejna wersja Doge'a, czy kolejna wersja Elon Coina i tak dalej, aby po prostu ci ludzie nie byli, nie byli, nie było dużego ryzyka. I kolejny slajd. To biznes model to nie jest istotne, generalnie siedem procent bierzemy prowizji, Kickstarter Indiegogo bierze pięć procent, ale ważne jest to, że jakie są przewagi tego systemu. Przede wszystkim jako, jako platforma tokenizacyjna na blockchainie my nie mamy za bardzo, nie jesteśmy do końca crowdfundingiem, dlatego że tradycyjny crowdfunding ma limit jednego miliona euro, chyba to będzie zmiana do pięciu milionów euro. My głównie chcemy zbierać kryptowalutę, znaczy tokeny w kryptowalutach, więc tak jak w I C O, czy, w in, czy, czy po prostu jak jest swap na krypto do krypto, to nas te limity nie obowiązują. Jeśli jest zbiórka prowadzona po prostu w, w, w krypto, no to też nie ma podatku dochodowego do momentu, do momentu, kiedy nie chcemy wyjść do, do waluty fiducjarnej. I teraz projekty, które robią u nas zbiórkę, nie tylko mo-, mogą pozyskać pieniądze na swoje pomysły, ale bardzo szybko inwestorzy mogą wyjść z tej inwestycji poprzez aktywną giełdę, która zaraz po zakończeniu zbiórki tokeny trafiają na rynek, na rynek jest obrót nimi, na otwarty rynek i bardzo szybko mogą sprzedać albo kupić te tokeny i wyjść z inwestycji, nie czekając na przychody spółki.
I to właśnie nam daje ta przewaga DeFi. System jest dosyć automatyczny, więc w przyszłości to będzie robione w ten sposób, że nie chcemy mieć za bardzo kontaktu z, z projektami, w sensie, żeby nie ingerować w ich, ich politykę tego, co, co robią. O, mają tylko przy regulamin platformy i chcemy, żeby te, tych projektów było sto, dwieście, trzysta do tysiąca w skali miesiąca, żeby one automatycznie jak nagle były dodawane, sprawdzane przez community i po prostu jakby, żeby były jakieś super węzły, które będą definiować, czy ten projekt się nadaje, czy nie. A my byśmy byli tylko po prostu pośrednikiem, w tym sensie dajemy technologię do robienia tokenizacji. No i na końcu mamy bardzo niskie, niskie fee i możemy inwestować od dolara w każdej chwili. Zakłada się konto kilka sekund i można już inwestować. Już masa ludzi inwestuje w nasze projekty. Gra komputerowa zebrała prawie trzy miliony dolarów. Farma fotowoltaiczna tam w dwa tygodnie zebrała chyba dwieście trzynaście tysięcy dolarów. Zainteresowanie jest ogromne. Zaraz wypuszczamy kolejne dziesięć projektów w połowie lipca. Uważam, że w zasadzie większość zbierze, to jestem już przekonany, bo mam tak ogromne zainteresowanie, że to, to się zaraz, zaraz sprzeda. Więc widać, że zapotrzebowanie na tego typu usługi jest ogromne, tym bardziej, że jakby obserwując rynek i konkurencję, robiąc taki competitive landscape, to widzimy, że po prostu tej konkurencji jeszcze na ten moment za bardzo nie ma w takiej formie, jakiej my prezentujemy i, i uważamy, że ten stan rzeczy się zmieni, bo to bardzo szybko ta konkurencja będzie. Natomiast przygotowanie takiego projektu i bariera wejścia jest bardzo wysoka, a to jest pytanie M V P. M V P zajęło nam właśnie rok czasu, przygotowanie M V P. Więc tyle. Tyle jeśli chodzi o, o tokenizację. Uważam, że jesteśmy na dobrej drodze. Cieszę się, że udało się ten projekt zrobić w Polsce. Do tej pory nie mam żadnych problemów. Mam nadzieję, że da to jakiś przekaz do władz, że warto inwestować w blockchain, w polską dolinę blockchainową w przyszłości, bo jest to mocne wsparcie polskiej gospodarki na pewno.